Jeszcze dostałem taką piękną rainbowową deskę. I teraz zabieramy się za te oto piękne dwa jajka. Zobaczymy, co wyleci. Mamy otwarte jajko, teraz czas je rozpakować. Wyleciał nam taki oto piękny kotek. I teraz zabieramy się za odpakowanie tego jajka. Tutaj, nie wiem, jeszcze coś dropnęliśmy. Nie wiem, co to jest. O, takie piękne naklejki z Pet Simulatora. Bardzo ładny ten kotek, patrzcie. Mamy taki oto, tak się prezentuje to jajko. Trafiliśmy piękną King Cobrę. Tak wygląda nasz drugi zwierzaczek. I jeszcze dostaliśmy drugą deskę, pszczółkę hoverboard. A ogólnie obydwie mają po dwa te. Bardzo pięknie się prezentuje.